Przyjechałem na wieś, będę rąbał drzewo. Drewno znaczy będę rąbał. Siekierę będę miał, taczkę. Tu trzeba rąbać, tu nosić. To jest 25. film o rąbaniu drewna, ani jednego subskrybenta. Ale <laughs> nie wolno się poddawać. Wszystko w swoim czasie. No i będę remontował też szopę. Za 2-3 dni szopa powinna być wyremontowana. W następnym filmie pokażę, jak mi idzie.
Taczka numer 1. Taczka numer 2. Taczka numer 3. W tle słychać, jak sapie. Rąbanie drewna to ciężka praca. Wszystko cyk, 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 cyk na paletę. Wszystko w metr sześcienny poukładane. Tu głębszy temat. Poszedłem wycinać krzaki i zaatakowały mnie dzikie pszczoły. Wpadłem na pomysł rozpalenia ogniska na grillu. I teraz one nie są już takie odważne, jak były. Mogłem wycinać dalej. Po godzinie walki z krzakami dociąłem się do tego pięknego widoku. Oto, co zostawiłem po sobie. Po prostu zgliszcza. Tą piłką, tą deską panelową, posługując się, dokonałem tego, czego dokonałem. Teraz takie ujęcie, że ten stary sad to nabiera jednak trochę wyglądu, jak te wszystkie krzaki powynoszę i popalę. Mam tu też takiego wielkiego świerka. Rośnie zaraz za domem i jego korzenie zmierzają w stronę domu nieuchwytnie. Tutaj rosną poziomki, tu się pali ogniska. Taka ściana ze śliwek zostaje. Tradycyjnie ujęcie pięknego kwiata. I jeszcze widoki z ławeczki, na której sobie przesiaduję. I kawałek krajobrazu. W następnym kroku zaplanowane jest rozebranie tej jakże dumnie wyglądającej szopy i powstawienie na jej miejscu domu letniego dla całej rodziny. Potrzebne są rusztowania. Niestety nie mam. Ech. I to na dzisiaj tyle. Koniec dnia. Gdyby ktoś w Kronowie mógł pożyczyć 10 ramek rusztowań na rok, jestem zainteresowany.